Witam na kanale Pod Skórą. W dzisiejszym materiale opowiem Wam o zasadach wyglądu w miejscu pracy tatuatora. I może to się wydawać dość dziwne, bo jednak tatuator to jest taki dość wolny zawód, w którym można bardzo mocno wyrazić siebie, pokazać swój charakter, swój styl. Można nosić przeróżnie obcięte, kolorowe włosy. Kolczyki są jak najbardziej akceptowane, a widoczne, charakterystyczne tatuaże są wręcz pożądane. A mimo to tatuażyści również mają kilka zasad dotyczących wyglądu w miejscu pracy. I paradoksalnie to są bardzo błahe, proste rzeczy, ale trzeba o nich pamiętać. I tutaj pragnę podkreślić, że te zasady tyczą się tylko i wyłącznie pracy przy stanowisku. Poza zabiegówką tatuator może nosić co chce. Pierwszym nakazem są włosy. W momencie, kiedy ktoś nie ma włosów na głowie, bądź są one bardzo krótkie, no to tej zasady w sumie nie ma, ona nie istnieje. W momencie, kiedy ktoś ma włosy półdługie bądź półkrótkie, czyli takie jak ja na chwilę obecną, powinien nosić opaskę do włosów, no, bądź sobie włosy jakoś spinać, wiązać, aby mu po prostu nie spadały, nie przeszkadzały. To nie jest wymagane, ale dla własnego komfortu jednak powinno się przestrzegać tej opaski bądź tego wiązania. Natomiast w przypadku długich włosów wiązanie ich do sesji tatuażowej jest koniecznością. Dlaczego? Ponieważ w momencie, kiedy pochylamy się w stronę naszego klienta, włosy nam opadają i niestety, ale tym samym mogą smyrać nam świeży tatuaż. Czyli jednocześnie zbierają wtedy drobinki tuszu, osocza, krwi, przenosząc je na nasze ciało. Wtedy je przeczeszemy, później się poskrobiemy gdzieś po twarzy i infekcja gotowa. Dlatego tatuażyści z długimi włosami powinni wiązać je do sesji. W momencie, kiedy odchodzą od stanowiska, mogą je rozpuścić, jak najbardziej. Natomiast do samej pracy powinny być one związane. Kolejnym takim nakazem są paznokcie. Oczywiście tatuatorzy mogą malować paznokcie zarówno tradycyjnym lakierem, jak i robić sobie hybrydy bądź żele. Natomiast chodzi nam o długość paznokci. I myślę, że to jest w miarę oczywiste. Im dłuższy paznokieć, tym większe ryzyko, że rękawiczka nam pęknie. Nie możemy nosić takich wielkich szponów, jakichś szpiców. Kwadratowe paznokcie również nie mogą być zbyt ostro zakończone, ponieważ istnieje wtedy ryzyko przebicia rękawiczki. Nasze paznokcie muszą być stosunkowo krótkie, nie muszą być opuszkami samymi i muszą być dość miękko zakończone. Właśnie po to, aby rękawiczka nam nie pękła podczas pracy. Trzecim naszym nakazem ubioru są luźne ubrania. Konkretnie luźne swetry, luźne bluzki, bluzy, bluzki czy swetry typu nietoperze. Tego typu odzież jest absolutnie niedopuszczalna do stanowiska tatuażowego. Dlaczego? Ponieważ pracując, Obracamy się. No i tymi wielkimi nietoperzami możemy przetrzeć po dziarze klienta oraz zahaczyć o stolik tatuażowy. W efekcie nie dość, że pozbieramy tusz na skórek osocze, to możemy też po prostu przewrócić jakiś kubeczek z tuszem, czy kubeczek na wodę, coś potrącić, coś zahaczyć. No nie, nie, absolutnie. Nie możemy nosić zbyt szerokich ubrań do samej pracy przy stanowisku. W momencie, kiedy odchodzimy od stanowiska, jasne, możemy sobie taki sweterek założyć. Natomiast siadając do klienta, absolutnie. Jeżeli mamy założoną taką bluzkę w dniu sesji, to albo ściągamy bluzkę i dzieramy w staniku, bądź z gołą klatą, albo obwiązujemy się jakąś taśmą po to, aby ubrania były stosunkowo chociaż w miarę przyległe. Nie muszą to być absolutnie jakieś obcisłe topy, czy tak jak ja lubię nosić golfy, to też nie muszą być golfy, ale nie mogą być one zbyt obszerne, zbyt odstające od naszego ciała. Czwartym naszym punktem są długie rękawy. I jasne, możemy nosić długi rękaw, ale do stanowiska tatuażowego musimy go podwinąć. I najlepiej, żeby nam on nie spadał. Ponownie, dość ciasny rękawek. Jeżeli mamy zbyt luźny rękaw, to najlepiej jest wziąć sobie gumkę recepturkę i założyć sobie na właśnie ten luźny rękaw, po to, aby on po prostu przylegał nam bliżej ręki. Dlaczego? Oczywiście rzecz bardzo prosta. Aby nam rękaw nie opadł na rękawiczkę, która jest skażona. I tym samym nasza bluza, bluzka, koszula również zostanie zabrudzona, również zostanie skażona. Każdy tatuator powinien podwijać długie rękawy, tak przynajmniej do połowy przedramienia, aby tutaj jego przedramiona, nadgarstki były absolutnie czyste, poświęcone wyłącznie pracy z klientem. No i ostatni punkt dotyczący ubioru przy stanowisku tatuażowym, czyli brak biżuterii. Ze względu na rękawiczki nie możemy nosić pierścionków. Nawet jeżeli te rękawiczki nawiniemy na pierścionek, to po pierwsze wiele pierścionków ma jakieś ostre krawędzi, jakichś kamyczków, jakichś wystających złoceń, które mogą przebić rękawiczkę. Natomiast jeżeli jest to na przykład obrączka, no to tych ozdób nie czyścimy codziennie. Na każdej biżuterii zbiera się jednak brud, po prostu brud i istnieje zbyt duże ryzyko, że ten brud może przejść gdzieś tam na rękawiczkę. Wystarczy, że ona się gdzieś po prostu zawinie podczas nakładania bądź zdejmowania. Bransoletki czy zegarki, dokładnie to samo. Tego typu ozdoby również nie są zbyt często czyszczone. Więc dokładnie to samo, co w przypadku pierścionków. Brud się zbiera, istnieje zbyt duża szansa, że przejdzie ona na rękawiczki. Dlatego do stanowiska tatuażowego powinniśmy je zdejmować. Wyjątkiem są takie drobne kolczyki, właśnie coś takiego w miarę przyległego do ciała, wtedy ok. Ale na przykład naszyjników również nie możemy nosić. Jeżeli to są jakieś niezbyt długie wisiorki, to spoko, to możemy je nosić. Ewentualnie wsadzić pod kołnierz bluzki czy pod dekolt bluzki i spoko. Jak najbardziej możemy wtedy nosić. Natomiast jeżeli jest to wisiorek bądź naszyjnik zbyt długi, to nachylając się w stronę klienta, ponownie mamy ryzyko przetarcia naszyjnikiem po świeżej dziarze klienta. No i ponownie w ten sposób możemy przetransportować dodatkowych niechcianych kolesi do świeżej dziary, świeżej rany naszego klienta. Te zasady obowiązują w momencie tatuowania na stanowisku. Kiedy opuszczamy stanowisko, przechodzimy na przykład do pokoju socjalnego bądź do poczekalni, chcemy wyjść na papierosa, coś zjeść, napić się kawy, to wtedy jak najbardziej możemy założyć zegarek, możemy założyć sweter, możemy rozpuścić włosy. Oczywiście, że tak. Jak widzicie, wszystko opiera się dokładnie na tej samej zasadzie. Myślimy o tym, co potencjalnie może zabrudzić nam rękawiczki, stanowisko bądź klienta i unikamy tego. Staramy się to wyeliminować. Lepiej tak, niż aby ktokolwiek został zainfekowany. Więc tak jak widzicie, tatuatorzy również mają swoje zasady dotyczące wyglądu w miejscu pracy, ale nie są one aż tak restrykcyjne, co na przykład na stanowisku osoby pracującej w banku, jakiegoś urzędnika, policjanta, nauczyciela. Te zasady są zdecydowanie bardziej błahe, ale bardzo istotne i trzeba o nich pamiętać. To tyle ode mnie. Dzięki bardzo. Cześć.